W końcu nadszedł ten dzień, mogę się z Wami podzielić moimi zakupami ze Stanów Zjednoczonych. Jeśli śledzicie mnie na Insta Stories, ja to często powtarzam, ale naprawdę tam na Insta Stories czasami pokazuję różne rzeczy, to wiecie, że odebrałam już zamówienie ze Stanów Zjednoczonych z różnymi różnościami. Pokazywałam Wam już troszeczkę produktów, miałam już kilka produktów na sobie podczas weekendu Meet Beauty, tak więc jeśli tam jesteście, jeśli mnie śledzicie, to na pewno już część produktów znacie. A jeśli nie, to za chwilkę je poznacie. I o co chodzi z moimi zakupami ze Stanów Zjednoczonych? Mam koleżankę, która mieszka w Stanach Zjednoczonych i odwiedza ją mama 2 razy do roku. I ona za każdym razem mniej więcej na jakieś 2 miesiące przed daje mi znać, że hello, moja mama przyjeżdża, rób zakupy. No to ja wtedy w ogóle wpadam w szał, robię zakupy i one się tam gromadzą, gromadzą, no i jej mama potem przyjeżdża, wraca stamtąd, tak, i mi te rzeczy po prostu przywozi. Więc mogę bez problemu kupić sobie rzeczy z amerykańskiej Sephory po prostu z dostawą tam do niej w Stanach i potem po prostu sobie to tutaj w Polsce odebrać, jak jej mama przyleci. Nie zamawiałam nigdy w żaden inny sposób z amerykańskiej Sephory, tak więc nie wiem, w jaki sposób inne osoby na przykład zamawiają do Polski. Wiem, że są różne strony, które pośredniczą w tym, ale przyznam, że po prostu nie znam się na tym, nigdy tak nie robiłam, więc nie będę Was tutaj wprowadzać w błąd. Jeśli chodzi o zakupy na amerykańskich stronach, to ja mam kartę wirtualną tak zwaną, czyli to jest karta, na której generalnie nie ma żadnych środków, dopóki ja sama nie zrobię na nią przelewu. Tak więc w momencie, kiedy płacę w internecie taką kartą, to po prostu pobierane są tylko środki za to zamówienie konkretne i jakby na karcie nie ma więcej pieniędzy, więc nawet jeżeli ktoś przechwyciłby te dane, to no, nie ukradnie mi za wiele, no bo tak jak mówię, na tej karcie po prostu za wiele nie mam. Miałam niestety przejścia z dwoma sklepami, z których nie mogłam nic zamówić i był to sklep Stila. Nie mogłam nic zamówić bezpośrednio na stronie sklepu Stila, ponieważ dane karty kredytowej na jakby teleadresowe, tak, na które karta została zarejestrowana, a dane do wysyłki nie pokrywały się, więc Stila powiedziała, że nie może zrealizować zamówienia, więc to był niestety jeden minus. No i drugi minus, miałam bardzo duże problemy, żeby zrobić zamówienie na stronie sklepu Tarte. Takiego zamówienia nie miałam wcześniej, kiedy robiłam swoje zamówienie jesienią zeszłego roku, w ogóle bez problemu wszystko poszło, a w tym roku 3 razy zablokowali mi środki, przez 2 tygodnie one wisiały, Tarte twierdził, że ich nie ma, ja na karcie widziałam, że zostały ściągnięte, jakby zablokowane, no i no, to przysporzyło po prostu kłopotów, te środki oczywiście do mnie wróciły, bo one po 2 tygodniach po prostu zostały odblokowane i wróciły do mnie na konto. No niemniej jednak było to upierdliwe i po prostu musiałam prosić koleżankę o to, żeby ona zapłaciła mi swoją kartą, jakby amerykańską kartą kredytową i wtedy nie było żadnych problemów. No ale właśnie, na stronie Tarte kupiłam. Kupiłam produkt, który oczywiście na YouTube już zbiera laury, jest produktem wszechczasów i wszyscy go uwielbiają i jest to Shape Tape. Ja kupiłam ten korektor w kolorze Fair Neutral. Jest to kolor dosyć dobrze dopasowany do mnie. Ja zastanawiałam się pomiędzy właśnie Fair a Fair Neutral.
Obawiałam się, że Fair będzie troszeczkę jednak zbyt biały i różowy, więc dlatego zdecydowałam się na Fair Neutral. Nie miałam swatchy na ręku, więc nie jestem Wam w stanie po prostu porównać jakby jego koloru. Natomiast on na moją skórę sprawdza się dobrze, nie odznacza się, nie jest za ciemny, nie jest za jasny, po prostu ładnie blenduje się z całością. Jeśli chodzi o sam korektor, naprawdę jest dobry. Ja użyłam go już kilka razy, ale myślę, że zrobię Wam po prostu osobny film na kanale z porównaniem tego korektora albo do Collection, albo do Catrice, albo może do innego korektora Tarte. Jeszcze zobaczę, zapiszcie mi w komentarzu, które porównanie chciałybyście najbardziej zobaczyć, więc na pewno Wam to zrobię. No ale już na dzień dobry pokażę Wam no po prostu ten aplikator. Widzicie to? No jest tak wielki, naprawdę jest ogromniasty ten aplikator, więc trzeba bardzo delikatnie nim pracować. No, aczkolwiek dziewczyny, które na YouTube robią sobie, wiecie, makijaże, czy na Instagramie, które walą sobie tyle tego korektora, no to myślę, że ten aplikator jest w tym momencie idealny. Dla mnie ja po prostu robię 3 kropeczki i mam z głowy i to mi wystarcza. Kolejny produkt, jaki kupiłam na stronie Tarte, to jest ich podkład. Jest to podkład Rainforest of the Sea Water Foundation, również w kolorze Fair Neutral. On się wydaje tutaj bardzo ciemny, ale wierzcie mi, że on jest jasny. On na moją skórę bardzo dobrze się spisuje. Ja go miałam podczas właśnie targów Meet Beauty przez całe 2 dni razem z tym korektorem. Jedyny mankament, jaki mam do tego, to to, że ta pipeta tutaj jest bardzo ciężka. Ciężko mi się naciska, ja muszę wręcz ten korektor brać w ten sposób i naciskać kciukiem, bo palcem nie daję rady, więc to jest taki mały mankament. Natomiast sam korektor po prostu idealnie, idealnie, to jest idealny kolor dla mnie, Fair Neutral, nie jest za biały, nie jest za różowy, po prostu jak go nakładam, to tak mi się ładnie buzia stapia tutaj z szyją, wszystko naprawdę wygląda super. Jeszcze go będę testować, bo zdarzyło mi się raz, że zważył mi się tutaj na brodzie, więc muszę sprawdzić, czy to była kwestia, no kwestia, wiecie, jak to się nazywa, kremu. Czy to była kwestia kremu, czy to była kwestia po prostu, wiecie, zbyt szybkiego nakładania. Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze go będę testować, natomiast, no, kolor jest po prostu super. No i do zamówienia Tarte dorzucił jeszcze próbkę ich kremu nawilżającego oraz mini maskary Tarteist Lash Paint. To nie jest ta najsławniejsza tam Lash Camera, Ready Camera Lashes czy coś takiego. To jest akurat ta inna próbka, no wiadomo, że swojej bestsellerowej nie będą tak od sobie dorzucać po prostu, więc dorzucili po prostu inną. I jeszcze jej nie testowałam, jeszcze nawet jej nie otwierałam, ponieważ w tej chwili mam otwarte 3 albo 4 maskary. Tak więc to na razie jeszcze zostawiłam. Kolejny produkt, który mam, to dzięki uprzejmości Agnieszce, która po prostu pojechała do sklepu i mi kupiła. Zapytałam się jej, czy po prostu jeździ po sklepach i tam w takim sklepie jest taki róż i czy by mogła mi kupić, bo się kompletnie nie opłacało robić to, wiecie, z wysyłką, bo Produkt kosztuje 8 dolarów, a wysyłka kosztuje 5 dolarów, więc w ogóle się mija z celem. A o czym mówię? Mówię o różu Milani Luminoso. Wszyscy tak bardzo go zachwalają tutaj na polskim YouTube, także on w żadnym Minty Shopie ani żadnym innym takim sklepie nie jest obecnie dostępny. No otwórz się. O, okay. Tak wygląda. On jest bardzo miękki, bardzo kremowy. Już się usmarowałam. Widzicie? On jest bardzo, bardzo delikatnie widoczny na skórze. Chociaż ostatnio jak go miałam na policzkach, to jedna z Was mi napisała, ale sobie bronzer pomarańczowy walnęłaś. A to był właśnie Luminoso. <laughs> Tak więc spoko. No w każdym razie kupiłam go właśnie za 8 dolarów, plus tam podatek chyba dolar, czyli 9 dolarów. No to nawet w przeliczeniu na nasze razy 4 to jest 36 zł, a nie 60, jak w niektórych sklepach. No ale wiadomo, tak, cło, podatki, te rzeczy, no. Szkoda, szkoda, że to się tak ma, ale no tak się ma. Więc mam ten róż. Zobaczymy, może go wtedy za dużo nałożyłam, po prostu muszę troszeczkę łagodniej. Następna rzecz, na jaką się skusiłam, to jest pomadka. Jest to pomadka marki Ofra. Ja ją kupiłam jeszcze zanim Nikkie Tutorials wyszła ze swoją współpracą z Ofrą i z jej pomadkami. Byłam bardzo ciekawa w ogóle, z czym jakby, co to jest za marka, bo ogólnie o niej zbyt wiele nie słychać poza YouTube. Bardzo wielu youtuberów współpracuje z tą marką i byłam ciekawa, czy faktycznie te pomadki są takie dobre. Więc kupiłam sobie pomadkę w kolorze Santa Ana. Wybierałam, powiem Wam, na czuja oczywiście przez swatche na Google Grafika. Aplikator jest taki standardowy. Kolorek nawet ciekawy, taka malina. Bardzo ładny kolor. Zobaczymy, jak się będzie spisywać na ustach. Jeszcze jej na usta nie nakładałam w ogóle, więc jestem jej bardzo ciekawa. Po prostu zobaczymy, czy ta formuła ma jakiś sens, czy jest warta w ogóle zachodu. No i przechodzimy do zakupów Sephory. Bardzo lubię kupować na amerykańskiej jakby Sephorze, dlatego że tam przy każdorazowym zakupie powyżej 25 dolarów są różnego rodzaju gifty, które można sobie dobrać do zamówienia. I pierwsza rzecz, która mi się na szczęście trafiła, bo już w zasadzie miałam produkty w koszyku i tak nie mogłam się zdecydować na gift, i huknęło w internecie. Huknęło w internecie o tym, że do zamówienia będzie dodawana mgiełka Marca Jacobsa. No więc poleciałam szybko i zrobiłam swoje zamówienie. I pierwsze, co w tym zamówieniu było, to jest cień marki Stila właśnie w kolorze Kitten. Zobaczcie, jak on się błyszczy. Już jest ufajdany oczywiście, bo ja go używałam. Jest taki mięciutki, taki kremowy. Jak go tak rozsmarujemy, zobaczcie, jaki to jest po prostu piękny połysk. Cudowny, cudowny połysk, więc ja poleciałam, kupiłam to. Kupiłam bazę Urban Decay, jest to pełnowymiarowa baza o pojemności 11 ml i kupiłam ją za całe 8 dolarów, bo była na wyprzedaży, czyli jakieś 30 zł za tą bazę dałam. No i ta mgiełka.
I oczywiście już na pewno, jeżeli się interesujecie, to pewno wiecie, że potem jak ta mgiełka została wysłana w paczkach PR-owych do wszystkich youtuberów, to się podniósł rwetes, że ta mgiełka pluje, że ta mgiełka psuje makijaż, że ta mgiełka ma fatalny atomizer. No i ta mgiełka wygląda tak, typowo dla Marca Jacobsa w tej kokosowej jakby odsłonie i ona pluje. Ale tak pluje, że to aż przykro. Nie wiem, czy to zobaczycie, mam nadzieję, że tak. Widzicie, jak to pluje? Nie wiem, czy widzicie, ale ona po prostu tu z przodu strasznie pluje. Ja zobaczę, może mi się uda zamienić po prostu atomizery z jakiegoś innego opakowania. Odkręcić ten, bo on się oczywiście odkręca i zamienić. I zobaczyć wtedy, czy ona faktycznie działa, bo no, na razie jak pluję, to ja jej po prostu na swój makijaż nie pryskałam. Kolejne zamówienie, jakie bardzo długo rozważałam i rozkminiałam na Insta Stories, to było zamówienie z Benefitu. I rozważałam, czy zakupić to ze strony Benefitu, z tą zniżką od, wiecie, YouTube'owych influencerów, jak to ich się nazywa w Ameryce, ze zniżką, ale wtedy to powodowało, że nie była darmowej wysyłki i tam tralalala. Albo właśnie zamówić to na stronie Sephory, wtedy mieć darmową wysyłkę, wtedy mieć dodatkowe prezenty, gifty i tym podobne. No i zdecydowałam się zakupić to na stronie Sephory. Pomyślałam sobie, że czemu by nie. I o czym tutaj mowa? Mowa o Cheek Parade. Zdecydowałam się na to, ponieważ nie mam ani jednego produktu z Benefitu i to w cenie $56. To jest naprawdę niezła cena, jak za 5 pełnowymiarowych produktów. Tutaj mamy Rockateur, mamy California, mamy Dandelion, nie wiem jak się wymawia, wiecie, po amerykańsku to jest Dandelion. Mamy Hule Light i mamy standardową Hulę. Dziewczyny już bawiły się tym, jak były u mnie podczas Meet Beauty. Ja jeszcze nie miałam okazji, troszkę tylko tak wiecie, zesłoczowałam, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa tego, jak to się będzie spisywać. No i a propos tych prezentów dodawanych do zakupów, to wraz z tym dostałam Ole Henriksen i tutaj mamy Oil Control Hydrator oraz boscia Detoxifying Black Cleanser. Więc dostałam dwie takie miniaturki do przetestowania sobie. Bardzo mi się właśnie to podoba w tej Sephorze amerykańskiej, naprawdę super sprawa. Nasza mogłaby coś takiego wprowadzić. Ja wiem, że tam są czasami te, wiecie, zestawy takich miniatur, ale na amerykańskiej Sephorze po prostu różnych opcji jest 10 naraz. To nie jest tak, że jest raz na jakiś czas coś dorzucane, tylko po prostu można sobie wybierać. Chcesz zapach, jest zapach, jest kosmetyczka, jest coś tam. Naprawdę jest bardzo, bardzo dużo tego i to nie jest limitowane. Oczywiście w pewnym momencie się wyprzedają, ale to nie jest tak, że jest rzucone i po prostu już w minutę znika, tylko no po prostu mamy z miesiąc na przykład na to, żeby to sobie złapać. Więc naprawdę super sprawa. Nasza Sephora mogłaby uczyć się i na przykład coś takiego wprowadzić. Kolejne zamówienie poczyniłam, jak tylko zaczął się sezon wyprzedaży.
A to z tego względu, że zauważyłam, że mój produkt zaczyna znikać. To znaczy zaczynają znikać wszystkie inne kolory, ten, który chciałam, jeszcze nie zniknął, więc stwierdziłam, no nie, to ja też go muszę wziąć, bo mi zniknie i nie wiadomo, czy zdąży wrócić. W Stanach Zjednoczonych w Sephorze wyprzedaże są tylko 2 razy do roku i one są na poziomie mniej więcej 10-15%. Więc ja nie decydowałam się na zamówienie nic z wyprzedaży, bo zdecydowanie bardziej wolałam wykorzystać kod na darmowy produkt powyżej 25 dolarów niż zniżkę 10% przy jakimś tam zamówieniu. Dla mnie to było bardziej opłacalne. No i zdecydowałam się na zakup produktu ze Stili i mowa tutaj o tym cieniu w kremie. Jest to Magnificent Metal w kolorze Sea Siren. Pokazywałam Wam już go na Insta Stories, jaki on jest piękny. Malowałam się nim też również na Meet Beauty i również na Insta Stories Wam wtedy już go na oczach pokazywałam, jak on wygląda. To jest po prostu cudo. Już Wam robię swatcha. Zobaczcie. Po prostu to jest cień absolutnie cudowny i on u mnie na oczach się utrzymuje. Ja słyszałam opinie, osoby pisały, że one się osypują, że tam to jest flakiness, tak? Że tam się właśnie odpadają. Ja nie miałam z tym w ogóle problemów. Co prawda ja nie nakładam tego solo, tylko na wierzch nakładam jeszcze jeden cień, żeby właśnie jakby ugruntować, można powiedzieć, i podbić jeszcze dodatkowo ten kolor, bo mam też cień taki właśnie holograficzny. Więc no ja jestem z tego niezwykle zadowolona. Widziałam, że w brytyjskim Look Fantastic te cienie ze Stili się pojawiły. Nie wszystkie kolory, jest chyba ich tylko kilka, ale się zastanawiam, że chyba sobie kupię. Bo w Look Fantastic co chwila są jakieś kody na minus 15, minus 20%. Ja dzięki uprzejmości jednej z Was mam jeszcze do wykorzystania tam 5 funtów, więc jak to wszystko połączę, to mnie ten cień wychodzi za 12 funtów, czyli za 60 zł, a on regularnie kosztuje 24 dolary. No to <laughs> jeżeli on się sprawdzi, to myślę, że wtedy sobie zakupię właśnie jakiś drugi kolor. Dla mnie jest naprawdę rewelacyjny i ten kolor jest po prostu przepiękny. Cudo. No i tak jak wspomniałam, ten cień kosztuje 24 dolary, a od 25 są gifty, więc za dolara po prostu wzięłam sobie taki, wiecie, taką trójkę do cieni z Make Up Forever. Również była na wyprzedażach, po prostu wchodziłam na wyprzedaże i szukałam czegoś, co jest w najniższej wartości, co mi się po prostu przyda, żeby nie kupować nic bez sensu, więc pomyślałam, że ta trójeczka jest całkiem fajna i poręczna. No i wtedy do tego zamówienia dodawany był błyszczyk Marca Jacobsa. No i ten błyszczyk jest w kolorze Rah Rah. Jest taki bardzo cielisty, taki koralowy. Zaraz zobaczmy, czy ja gdzieś znajdę miejsce na mojej dłoni, żeby Wam go zesłoczować. Ok. Jest lepki, już jak tak na dłoń kładę, to jest lepki. Tutaj jest ten błyszczyk.
Ciekawe, jak on na moich ustach będzie wyglądał. On by w sumie mi nawet teraz pasował, ale już na tą pomadkę nie będę kładła. U mnie on wychodzi tak bardzo koralowo, tak bardzo delikatnie, ale no niestety klei się, więc nie wiem, czy będę z niego korzystać, bo wiecie, cią i już włosy po prostu są poklejone. No i na koniec ostatnie zamówienie, ale jest to paletka, która jak tylko przyszła, to spowodowała szybsze bicie serca i powiek moich, bo jest to paletka Alchemist od Kat Von D. Po prostu, no już samo opakowanie to w ogóle, wiecie, to jest piękne. Otwieramy. O. I w środku mamy cienie. O, tak zrobię. Mamy tutaj 4 cienie. Każdy z nich odbija się na inny kolor jakby, tak? Czyli mamy na górze niebieski, nie, to jest zielony, niebieski, fioletowy oraz różowy. Ja zrobiłam swatche na ręku, mam nadzieję, że kamera to odda. One są po prostu przeboskie. To są właśnie cienie, którymi ja gruntuję cień ze Stili. Szczególnie właśnie tym fioletowym pośrodku, bo on pasuje do tego ze Stili po prostu, bo tam jest róż i niebieski. Słuchajcie, ta paleta jest przeboska, jest po prostu przeboska. Ja próbowałam porównać jakieś może cienie od Hani, czy są podobne, i szczególnie właśnie do tych niebiesko-różowo-fioletowych, bo tam Hania ma w swoim sklepie właśnie jednorożec, ma holo, ma chiński jedwab. One są podobne, ale no to nie są te same kolory. To wiadomo, tak? No jakby kolory trochę trudno tak dobrać idealnie, to nie są dokładnie te same. Jestem po prostu niezwykle zadowolona z tej paletki. Jest po prostu cudowna, cudowna ta paletka. No i znowu dodawane były gratisy do zamówienia. I tym razem były to dwie szminki. Jedna to jest pomadka ze Smashboxa, z tej nowej ich linii metalicznej. Ja mam ją w kolorze Crimson Chrome. I ten kolorek znajduje się tutaj. Już Wam też robiłam swatcha na Insta Stories. A druga pomadka to jest Kat Von D w kolorze Lovesick. Natomiast jak zrobiłam swatcha, tutaj jest ten swatch tu, to wygląda prawie identycznie jak Kylie Cosmetics, jak z Posy K. Więc ciekawa jestem, na pewno zrobię swatche porównawcze, czy to jest to samo, więc mamy dwie takie pomadeczki. No szkoda, że tutaj była Kat Von D, a na przykład nie Anastazja, bo Kat Von D już mam i wiem, że się dobrze sprawdza. Ale okej, nie będę narzekać, przecież dostałam w gratisie, więc naprawdę nie narzekam. W ogóle nie narzekam na swoje zamówienie, tak? Bo przecież, no co tu narzekać? To ja wszystko wybierałam, więc nie ma co narzekać. Jedyna rzecz, której mi się nie udało, 5 maja jak wyjeżdżałam na Rodos, na stronie Kylie Cosmetics pojawiła się promocja. I była to promocja, że kupując jeden lip kit, czyli zestaw pomadki z konturówką, drugi dostaje się całkowicie za darmo. I ubłagałam moją koleżankę, wysłałam jej z prośbą, co ma mi kupić i ona mi to kupiła. Jeszcze nawet na lotnisku mi wysłała informację, że ciu, kupione.
Ale niestety Kylie Cosmetics zajęło to 10 dni, żeby wysłać, więc po prostu o jeden dzień pomadka minęła się z mamą koleżanki, ponieważ mamy koleżanka wylatywała po południu i ta pomadka przyszła tego dnia właśnie po południu, ale wiadomo, że na lotnisku trzeba być wcześniej, więc po prostu. <laughs> Moje dwie pomadki czekają na następny raz, kiedy jej mama przyleci. Możliwe, że będzie to na jesieni w tym roku, tak więc no po prostu czekają na mnie, no co zrobić. Troszkę szkoda, u Kylie niestety nie ma zwrotów, no i zajęło to aż 10 dni, żeby wysłali w ogóle pomadki. Jestem niepocieszona, ale nie ma co zrobić, po prostu no tak jest, trudno. I to wszystko, całe ręce zesłoczowane różnymi rzeczami, to są wszystkie moje zakupy, jakie poczyniłam na przestrzeni właśnie ostatnich 2-3 miesięcy. Zbierałam wszystkie zamówienia, żeby jej mama mogła mi coś przywieźć. Powiedzcie mi, o których rzeczach chcecie jak najszybciej usłyszeć. Najszybciej w ogóle usłyszycie to na Insta Stories. Dlatego, że ja tam, jeżeli coś czymś się zachwycam, to dość często o tym mówię. Łatwiej i szybciej mi to po prostu nagrać na telefon, bo jak widzicie, ja nie nagrywam zbyt dużo takich daily vlogów, więc no same rozumiecie, no po prostu tam się najszybciej o czymś dowiecie na Instagramie i na Insta Stories, tak więc zachęcam Was, żebyście mnie tam odwiedzały. Tak więc czekam na informacje od Was, co chcecie najszybciej zobaczyć, o czym chcecie najszybciej usłyszeć. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Żegnam się ja i moje słocze. Pa, pa!